Nowe filmy kinowe, kolejne gry ze znanych marek anime, rozszerzenie uniwersum Cyberpunka Edgerunners i wiele innych. Attack on Titan to jedno z najbardziej znanych i cenionych anime ostatnich lat. Seria przyciąga uwagę dzięki wyjątkowej fabule, rozbudowanemu światu, bogatej symbolice i dynamicznej akcji. Historia rozgrywa się w świecie, w którym ludzkość została niemal doszczętnie zniszczona przez ogromne humanoidalne istoty zwane tytanami. Resztki ludzi schroniły się za potężnymi murami, które przez ponad sto lat chroniły ich przed zagrożeniem. Jednak spokój zostaje zakłócony, gdy kolosalny tytan, ogromny, nienaturalnie wysoki, pojawia się i przebija pierwszy mur, prowadząc do masakry i chaosu. Z biegiem czasu staje się coraz bardziej złożona, odkrywamy tajemnice związane z pochodzeniem tytanów, historię murów oraz prawdziwymi motywacjami różnych frakcji. Isayama umiejętnie łączy motywy polityki, filozofii, moralności i zdrady. Nadaje opowieści głębie, ale każdy, kto czeka na kinowe premiery, już na pewno to wie i ma wyrobione zdanie na temat tego dzieła. Na tą chwilę mamy informację, że premiera odbędzie się na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale nie ma się co czarować. Najprawdopodobniej jest to po prostu zlepek scen z anime z lekko podbitą grafiką. Spy X Family i kolejna filmowa niespodzianka. Tym razem na szczęście nie trzeba wychodzić z domu. Wyjątkowe połączenie akcji, komedii, elementów szpiegowskich i ciepła rodzinnego, które zdobyło uznanie zarówno wśród fanów anime, jak i u osób dopiero zaczynających swoją przygodę z tym medium. Anime miało premierę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i od razu stało się hitem. Akcja osadzona jest w fikcyjnym świecie przypominającym zimnowojenną Europę, gdzie dwa rywalizujące kraje, Westalis i Ostania, są na skraju wojny. Historia skupia się na szpiegu znanym pod pseudonimem Twilight, który otrzymuje jedno z najtrudniejszych zadań w swojej karierze. Musi założyć idealną rodzinę, aby zbliżyć się do swojego celu, wpływowego polityka Donovana Desmonda. A informacje dla mas są następujące. dwudziestego pierwszego grudnia na znanym serwisie streamingowym będzie miał debiut filmu. I tak, jest to dokładnie ten sam film, który miał premierę w Japonii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Za to dwa tysiące dwudziesty piąty rok szykuje dla nas nowości także w świecie gier komputerowych, powiązanych z anime właśnie. Zapowiada się kolejna część bijatyk Demon Slayer. Anime osadzone jest w fikcyjnej Japonii z okresu Taisho, gdzie ludzkość zmaga się z groźbą demonów, potężnych, nieludzkich istot, które pożerają ludzi. Demony powstają przez przemianę z ludzi i posiadają nadprzyrodzone moce, ale są bezradne wobec światła słonecznego, i specjalnych technik zwanych oddechami, używanych przez Korpus Zabójców Demonów. Główna fabuła skupia się na młodym chłopcu Taijiro Kamado, który całe życie zmieniło się przez jedną tragedię. Warto nadmienić, gdyż fabuła gry oparta jest o wydarzenia z oficjalnej mangi od sześćdziesiątego siódmego do sto trzydziestego dziewiątego zeszytu, fani anime nie czytający mangi będą się czuć jak ryba w wodzie, bo ta część mangi już jakiś czas temu została zekranizowana. One Punch Man to satyryczne spojrzenie na gatunek superhero i shounen. Akcja rozgrywa się w świecie, gdzie superbohaterowie i superzłoczyńcy są codziennością, a specjalne stowarzyszenie nadzoruje walki z zagrożeniami. Główny bohater to zwykły mężczyzna, który postanowił zostać superbohaterem po trzech latach intensywnego i absurdalnie prostego treningu. sto pompek, sto przysiadów, sto brzuszków i dziesięć kilometrów biegu dziennie. Saitama staje się tak potężny, że jest w stanie pokonać każdego przeciwnika jednym ciosem. I co ważniejsze, niedługo znów zadebiutuje na ekranach z kolejnym sezonem. Niestety data premiery nie jest dokładna, wiemy tylko, że to dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Kojarzycie Cyberpunka? Zapowiedziano właśnie kolejny projekt w futurystycznym mieście Night City, gdzie technologia i cybernetyka zdominowały życie ludzi. Oczywiście powiązane nie z grą, a z anime. Cyberpunk Edgerunners to intensywna, emocjonalna opowieść, która doskonale łączy dynamiczną akcję z głębszymi tematami. Serial zdobył uznanie zarówno wśród fanów gry, jak i nowych widzów, którzy docenili jego wyjątkową fabułę i animację. Mimo mrocznego tonu i tragicznych wyda- wydarzeń, historia Dawida i Lucy pozostawia silny ślad i dla tych, co mają niedosyt, powstaje manga będąca prequelem, premiera dwudziestego grudnia tego roku. Za to w dwa tysiące dwudziestym piątym, dla tych, co sobie chcą obejrzeć jeszcze raz tą serię, zostanie wydane na Blu-ray.